Dzień dobry, moi mili. O tym sobotnim poranku się witamy, jest dziesiąta. Wjechaliśmy na górę. Mieliśmy tu ostatnio wjeżdżać rowerami, ale że przejechaliśmy tam tymi górami przez Dingacz, było ciepło i stwierdziłem, nie jadę tu. I jest tu wyzwanie. Zobaczcie tą piękną panoramę. Zaraz wam opowiem, kogo spotkaliśmy wczoraj, ale chciałem się z wami podzielić przepięknym widokiem. Przed nami Plocze. Przed nami Plocze, zaraz wam zbliżę. I ujście, ujście Neretwy. Tu wypływa, płynie przez Mostar, a tam gdzieś Gradacz, na lewo tu Czepi, Podgora. Widać tą, tą wieżę, którą tu widzicie. Tam nie wolno wchodzić, pisze strefa wojenna. A przed nami most. Bardziej nie zbliżam, bo nie wiem, jak to później wygląda. Tu jest jakaś uwala na dole. Tu też nigdy tu nie byliśmy. Ale tam jest droga, może tam pojedziemy, bo objedziemy yy, Trpań i zobaczymy, gdzie tu można dojechać. Nie wiemy, czy, czy tylko tam jest ten chyba Sreser, chyba tak się to jakoś nazywa. Ciepło jest. Znaczy w samochodzie pokazywało, że jest trzynaście stopni na zewnątrz. Nie wiem, czy tam można dojechać, bo problem jest później, żeby cofnąć. To idź i mi daj znać, czy tam idzie samochodem przyjechać i nawrócić, co? A ja tu nakręcę. Pięknie ci dziękuję. Zobaczcie, jak na, z tym widokiem się prezentuje nasz czarny rumak, który nas tanio wozi wszędzie. Biedaczek. Ja mu daję zadania, zobaczcie w dół. Kupiliśmy przed chwilą wino. Jest tu rozlewnia wina. Tam widać, nie wiem, czy to nie jest OREBIĆ. Może być. O, ale tu zimno zawiało. Na pewno nie szumi, bo mam mikrofon. Tu sobie staniemy za tą skałą, będzie fajnie. Napiszcie, kto tu z was był. A jak nie, to czy po moim filmie ktoś się tu wybiera. No wiecie co, tu by było fajnie tak szczerze przyjechać samochodem tam na dół. Tam macie tunel Dingacz, tą restaurację, a na dole chyba Potomje się to nazywało, jak się nie mylę. A jak się mylę, no to trudno, to ci, co mnie znają, to wiedzą. Pogoda się trochę popsuła na zasadzie yy, przeleciało dwadzieścia samolotów i całe niebo jest zawalone. Się to rozeszło wszystko na boki.
Od rana. Rano było jeszcze czyste niebo. Tam są piękne, naturalne chmury, a tu taki syf cały się zrobił. No ale to mniejsza o to. Jak ktoś coś wie, to wie, jak nie, to, to trudno. Tu coś widzę, wysypują w dół. Jakiś gruz, jakieś kamienie. No też widzę trochę materiału jakiś z dachu, jakiś chyba stary ten azbest. Może tu troszkę wejdziemy, choć wiecie, że ja nie lubię ostatnich zdjęć z wakacji. Ale tu jest akurat fajnie. O, ale zimno. Zobaczcie, jaka różnica jest. Jak się jest za górą. Zejdziemy, zejdziemy, bo powiem wam, by musiało się zapiąć. A nie chcę cię rozchorować. Pogoda na razie jest idealna. A teraz trochę słońce zaszło. Pogoda jest idealna. Dzisiaj jesteśmy czwarty dzień. Piąty w podróży w sumie, a czwarty dzień, a czwarty dzień jesteśmy w Chorwacji. Beata tam poszła, nie wiem, czy mi zadzwoni, czy nie. No już jest ponad w połowie drogi tam. Także widzicie, zaszła ta chmura, ale to zaraz przejdzie, ona szybko idzie. Jak się tu wam podoba? Byliście tu? I słuchajcie, przejdziemy do meritum sprawy. Wczoraj spotkałem się o dwunastej z widzami pod Starym Kapitanem. Poszliśmy na kawę. Napisali do mnie, że kupili tu miesiąc temu domek. No i spotkaliśmy się, zaproponowałem, czy się chcą spotkać. Odpisali, że czemu nie. Zaprosili nas do siebie. No powiem wam, w magicznym miejscu kupili ten dom. Miejsce jest super, pod górami. Widać przepięknie morze. No góry widać, bo tam prawie z każdej strony widać, ale oni są pod samymi górami, więc widok jest niesamowity. Bardzo fajne mają takie dwa tarasy, takie balkony z dwóch stron. Jak z jednej strony zajdzie słońce, to można iść z drugiej. Jak ktoś chce iść do cienia, to idzie na drugą stronę. Także, także mają bardzo fajną nieruchomość. W bardzo oczywiście dobrej cenie to kupili. Ja im mówię tak, że Lechu szuka i ogląda i gada o nieruchomościach, a inni po prostu je kupują. No ale co zrobić? Także posiedzieliśmy, bardzo mi, mi, miła, e, miła para. Darek i Agnieszka, pozdrawiam Was serdecznie, jak oglądacie ten film. Podobno oglądacie mnie od daw-, dawien dawna. Cieszę się. No i słuchajcie, na pewno się tu jeszcze nieraz spotkamy, spotkamy. Oni dzisiaj jadą do domu. No szkoda, bo byśmy może gdzieś z nimi tu pojechali. Ja ich później zabrałem pod taką nieruchomość im pokazać, na którą mnie nie stać, ale chciałem im po prostu pokazać, jak to wygląda. Tu jest lepsze, lepszy tu jest widok.
Także naprawdę załatwili, dali mi namiar co i jak. W poniedziałek będę załatwiał PESEL chorwacki. Powiedzieli mi gdzie, także na Korczule zrobię o tym film, pokażę Wam gdzie, gdzie to załatwić, bo myślę, że nikt tego nie pokazuje. Wiecie, jakieś pierdoły tam, tam jakieś są, ale że jak chcecie porządne informacje zdobyć, to widzicie, musicie poznać świetnych ludzi i dopiero wtedy, i dopiero wtedy możecie się czegoś dowiedzieć, nie? Także bardzo fajna para. Ja jeszcze raz ich pozdrawiam. No i co, są z Bielska, co mogę powiedzieć? Blisko nas, osiemdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów od nas, od Katowic. Także jeszcze powiedzieli mi, Beata zapisała numer do prawniczki od nich, która im wszystko załatwiła w fajnej, normalnej, realnej cenie. Także mają wszystko spisane, czekałem tylko na resztę już dokumentów, żeby to się wszystko, wiecie, jak uprawomocniło. Potem będą chyba załatwiać jeszcze tam, nie wiem, tak mówili, ten prąd, wodę, tam przepisa-, przepisanie, takie różne sprawy. Także fajnie takich ludzi, słuchajcie, poznać, którzy przetarli już szlak i, i sami nie musicie kombinować. Ale powiem wam, jak to słońce świeci, to naprawdę jest ciepło. Nie chcę w samej koszulce chodzić. I co, zamknięte? A, no widzisz. No to tu dronem, słuchaj, nie polecę, bo tu jest ta strefa taka, może nie wolno, nie jest. No, no bo to jest taki, wiesz, to jest miejsce obserwacji i wszystko widać, no przepiękne miejsce. A co tam jest? Tam co tam jest? No bo tu jest całe plocze, tu to jest całe te plocze, według mnie, ale co tam jest? To... No nie wiem, Beata, no. Najlepiej jakby ktoś tu szedł, to byśmy się go zapytali. Pojedziemy jeszcze, słuchajcie, może się dzisiaj uda, bo jest sobota, czy będzie otwarte. Wiemy już, gdzie jest rozlewnia oliwy, masliny i, i spróbujemy kupić. Wina kupiliśmy. Nie wiem, czy wam pokażę jakie. Pokażę wam, jakie wina kupiliśmy. W bardzo dobrej cenie. Nie wiem, czy wy też je kupujecie. Mentos. Momentos. Auto znowu w środku brudne. No ale jak się chodzi po takich miejscach, zobaczcie. Takie mamy wina. Takie wina. I je, czerwone i biele. Zobaczcie. Takie coś. Kupiliśmy cztery. Fajny gościu w tej rozlewni.
Nie zamykaj.
No to jeszcze raz musisz nacisnąć tam. To zamknij to już. Tak. Szkoda, że nikogo nie ma. Bym się zapytał. No wiecie, nie wiem, nie, nie było narysowane, że dronem nie wolno. Oczywiście, jak wiecie, ludzie biorą to do siebie, do domu, te filmy, a nie dają na YouTube, to wszędzie latają. I mają to gdzieś. Ja przestrzegam tego, tych zasad. Nawet do siebie to bym tu nie leciał, ale, ale nie wiem. No może polecę, może polecę i wiecie, i, i wtedy zasięgnę języka, czy można tu latać, czy nie, co to to skasuje i, i tyle. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Jak się tu wam podoba? Tam macie morze. Te morze to teraz to, a tam jest, a tam jest Lowište. Lastowo raczej, to jest Lastowo. Lowište jest na końcu Peliesac. Patrz, nie, nie ma tej przejrzystości i, i tych wysp tak nie widać, nie? Tam jest Mljet, tam. A tam jest port i chyba tam się wypływa, jak się nie mylę, chyba że to jeszcze dalej jest. Choć tak szczerze w tym miejscu nigdy nie byłem. To nie wiem, ale chłodno się zrobiło, co? Jednak jest wysokość. Nie wiem, ile to jest metrów, ale wysoko jest. No i most. I te wysepki. I cisza i spokój. Cisza i spokój. No a tam już początek Hvar widać. Tam. To tam będzie Drwenik tam. Bo z Drwenika się płynie, chyba że tam. Gdzieś jedno z tych miast będzie i tam się, tam się płynie na, na Hvar. E, jeszcze co chciałem wam powiedzieć? Aha, mam kursy już tego stateczku, co płynie na Korczulę. To on płynie chyba cztery czy pięć razy w ciągu dnia, a w soboty i w niedzielę tylko płynie dwa razy. Więc albo rano, albo chyba wieczorem. Także w sobotę i w niedzielę myślę, że o tej porze roku nie popłyniecie na Korczulę. No chyba że macie coś do załatwienia, albo do znajomych płyniecie na cały dzień, tam chcecie siedzieć. Bo jak rano wypłyniecie, to dopiero wieczorem przypłyniecie. Więc to trzeba mieć co tam robić. Miasto obskoczycie w godzinę, maks dwie i koniec. Albo, a trajekt płynie, chyba z tego co wiem, non stop pływał. Także jeszcze raz, słuchajcie, pozdrawiam wszystkich, dzięki wam za komentarze. Listopad. Dzisiaj piętnasty jest chyba, nie? Tak, piętnasty. Beata potwierdziła. Słuchajcie, na telewizorze widzę, wczoraj miałem trochę czasu i zobaczyłem, na czym ludzie oglądają moje filmy. To pięćdziesiąt pięć procent ogląda na telewizorze. No i świetnie, bo uważam, że szkoda, szkoda nerwów, żeby oglądać to i czasu na komórce. Te widoki, które ja wam pokazuję, jeszcze w cztery K jest to kręcone, także polecam, bo można naprawdę zobaczyć e, fajne obrazy na telewizorze. Zbliżymy jeszcze tą, e, tu, tą uwalę.
Jak to tam wygląda. I tu jest jeszcze jedna. Teraz patrzę pod nogi, słuchajcie, żeby to nie było ostatnie zdjęcie z wakacji. Tam po tej stronie jeszcze nigdy nie byłem. Ale tak jak ja wam mówiłem, to są strony wysp, czy półwysp. Proszę? Tak, i tam tu masz tą, e, całą tą Neretwy. Ja to znowu mówiłem. Te ujście Neretwy, o. Tam wszędzie te mandarynki rosną, tam te pola, te płaskie, tymi górami się tam jedzie. Także no piękny rejon, piękny rejon. A tak wam mówiłem, to mnie nie interesuje, bo tu słońce zachodzi, nie ma słońca. Wiem, że są ludzie, którzy lubią cień. Ja nawet znam jednego gościa znajomego, który on uwielbia deszcz. No ale wiecie, no różne są. Różne są. No wiecie co. No. Także jeszcze raz kończymy ten film. <laughs> Jeszcze raz kończymy ten film. Jeszcze raz się z wami żegnam. My zaraz będziemy w dół jechać. Wiaterek wieje, zaraz wyjdzie słoneczko. Tu chmury się szybko przemieszczają. A my pojedziemy pokazać wam plażę. Diwną, Trpań tą plażę i jeszcze tą drugą. O, ale o, słońce wychodzi i nie uwierzycie, tak jakby, jakby ktoś na was e, farelkę puścił. To jest niesamowity grzejnik, to słońce. Także pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się.